Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym Daily Vlogu. Dzisiaj mamy 27 października, wtorek. Ja wstałam koło godziny 9:30 i zanim się ogarnęłam, ubrałam i zjadłam śniadanie, to obecnie mamy godzinę około 10:15. Postanowiłam, że dzisiaj nagram Wam vloga, kiedy wstaję troszeczkę później, bo zazwyczaj jak nagrywałam, to wstawałam koło godziny 6, 7. Ale chciałam Wam też pokazać, że nie zawsze wstaję tak rano. Zdarza mi się, że śpię długo w nocy, bo niestety organizm potrzebuje trochę odpoczynku. Dzisiaj niestety nie będzie to vlog domowy, który lubicie, bo muszę pozałatwiać kilka spraw. Na pewno zabiorę Was do Rumi. I bardzo chciałam nagrać domowego vloga, ale w przeciągu kilku najbliższych dni nie będę miała takiej okazji, dlatego postanowiłam nagrać po prostu zwykłego, wychodnego vloga. Mam nadzieję, że przypadnie on Wam do gustu. Mam dla Was kilka informacji, chciałabym też Wam kilka rzeczy pokazać, dlatego też postanowiłam nagrywać. Pierwszą, najważniejszą rzecz. Jak pewnie się zorientowaliście, pojawiają się zmiany na kanale. Zmieniły się miniatury. Tutaj Wam wstawię wzór miniatury. Mam nadzieję, że te miniatury się Wam podobają. Mój grafik według mnie przeszedł sam siebie. Fajnie je dopasował do banera i też do charakterystycznego loga. Docelowo mam w planie zmienić wszystkie miniatury na filmach, żeby ten kanał był spójny i żeby to wszystko ładnie wyglądało. Bo do tej pory te różowe mi się bardzo podobały, ale według mnie nie pasowały tak naprawdę do niczego, dlatego postanowiłam ujednolicić kanał. W tej chwili są prowadzone prace nad nową endkartą, więc to będzie kolejna zmiana. Zamówiłam również w drukarni wlepki, ale tego Wam nie pokażę. To jak przyjdzie przesyłka, to może nagram vloga kolejnego, żebyście mogli je zobaczyć. I teraz będę miała chociaż co odsyłać osobom, które napisały do mnie list, czy też paczkę. Po prostu będę wkładać do koperty wlepki i mam nadzieję, że taki mały drobiazg Was ucieszy. Jak widzicie, staram się rozwijać kanał, staram się, żeby filmy się pojawiały, żeby były ciekawe, interesujące. Czytam Wasze komentarze, czytam Wasze uwagi. Teraz będzie też w listopadzie trochę więcej vlogów, bo chcę wejść w ten rytm nagrywania, żeby później nie mieć problemów z vlogmasem.
I mam do Was prośbę, jeżeli macie jakieś fajne pomysły na filmy albo chcecie, żebym coś koniecznie nagrała, napiszcie mi to proszę w komentarzu. Ja idę teraz troszeczkę poogarniać swoje prywatne sprawy, tak jak zawsze rano, na komputerze i potem się do Was odezwę.
Wczoraj na poczcie odebrałam taką oto przesyłkę. Była ona dla mnie totalnym zaskoczeniem, bo ja wiedziałam tylko i wyłącznie o cieniach, które miałam dostać. A tutaj w przesyłce, jak widzicie, znajdowało się bardzo wiele rzeczy. I jest nawet fantastyczny notes, który tu widzicie, w takiej świecącej okładce oraz prześliczny aniołek, taka baletnica, która tam siedzi z tyłu. Jestem w szoku i bardzo serdecznie dziękuję osobie, która mi wysłała paczkę. Naprawdę nie spodziewałam się, że będę otrzymywać tyle przesyłek i nie wiem, co powiedzieć, ale po prostu podziękuję.
Wróciłam do Was, w tej chwili jest koło godziny 12 i powiem Wam, że dzisiaj nie jest dobry dzień. Mimo tego, że jest bardzo słonecznie, bo właśnie patrzę przez okno i bardzo ładnie wygląda pogoda za oknem, to jakoś ja się dzisiaj czuję jak wyprana. Nie wiem, może przez to, że tej nocy spałam bardzo długo, bo 9 godzin musiałam odespać kilka poprzednich i po prostu, mimo że wstałam już 3 godziny temu, nadal nie czuję się obudzona. Wszystkie takie czynności, wiecie, podstawowe, codzienne, co rano muszę ogarnąć, szły mi bardzo, bardzo długo i zanim się zorientowałam, to już wybiło południe. A jeszcze mam naprawdę sporo roboty, jeszcze muszę Wam opublikować film, trochę posprzątać, pozałatwiać kilka spraw, a mniej więcej, nie wiem, czy to będzie bliżej godziny chyba 16, po 16, wychodzę z domu, więc muszę się wyrobić ze wszystkim i mam nadzieję, że mi się to uda. A dlaczego Wam o tym mówię? Bo jak widzicie, ja nie zawsze mam dobry dzień, nie zawsze robota idzie tak, jak chcemy. I też chciałam Wam pokazać, żebyście nie mieli przekłamanego obrazu mojej osoby. Nie jestem idealna, czasami mam takie dni, że najchętniej nie robiłabym nic, oglądałabym filmy, spędziłabym dzień w łóżku pod kocem. Ale niestety czasami nie mam takiej możliwości, więc trzeba po prostu robić wbrew sobie, nawet tak wiecie. Dobra, to już to zrobię. Mimo że idzie wolno, mimo że idzie masakrycznie, trzeba coś działać. Ale coś czuję, że Wam już zaczyna marudzić. Mam nadzieję, że jak wyjdę z domu, to trochę się obudzę, wiecie, świeże, chłodne powietrze mnie tak trochę otrzeźwi. Jak będę robić coś ciekawego, to na pewno Wam to pokażę.
A teraz idę zajmować się filmem. Dokończę montowanie, wiecie, ostatnie poprawki. Szybciutko zapiszę film i dam do wrzucania się. To jest krótki film, bo akurat dzisiaj właśnie ukaże się krótki, ale mam nadzieję, że fajny film. I też dzięki temu szybko się publikuje. Ale wiadomo, że jak już się wrzucę, to mam czas na zajmowanie się innymi rzeczami. Powiem Wam, że dzisiaj nawet nie mam ochoty oglądać YouTube'a, więc to jest chyba totalnie zły dzień. Obejrzałam tylko dwa vlogi, jeden Laury, a drugi Szusz. I do tej pory nic nie oglądam, nawet nie mam ochoty nic nie oglądać. Pewnie nadrobię to wieczorem. Ale dobra, to ja idę do montowania i odezwę się potem.
Właśnie opublikowałam film Droga Magdaleno, bo tak jak Wam tłumaczyłam w nim, widziałam go u Julii Kobus i bardzo mnie ona zainspirowała. Moja wersja wyszła bardzo, bardzo krótka. Jak widzicie, tylko 2 minuty 28 sekund, ale mam nadzieję, że treściwa i że przypadnie Wam do gustu. Film właśnie się opublikował, jest około 13:30, jak widzicie, dosłownie chyba 3 minutki temu. I bardzo się cieszę, że zdążyłam tak wcześnie go opublikować, że jak wrócicie ze szkoły czy z pracy, będziecie mogli go zobaczyć. Ja chyba teraz troszeczkę poogarniam YouTube, pooglądam filmy, ale też posprzątam, wiecie, przygotuję się na wizytę, bo właśnie do Rumi jadę do lekarza, ale za chwilę Wam o tym opowiem.
Jest teraz godzina 15 i muszę Wam powiedzieć, że się obudziłam. Nagle koło godziny 13, 14 zupełnie odeszła mi chęć do spania i pojawiło się we mnie bardzo dużo energii, przez co udało mi się wiele rzeczy sprzątnąć, wiele rzeczy ogarnąć i teraz aż troszeczkę mnie nosi. Ale ja właśnie zbieram się do wyjścia i zaraz będę jechała. Udaję się na wizytę do lekarza. Tutaj nie mam zamiaru nic tłumaczyć. Mówiłam Wam, że mam ostatnio trochę problemy ze zdrowiem. No i niestety czasami trzeba odwiedzić przychodnie, zrobić badania. Sami znacie tą rzeczywistość na pewno. Ale dlaczego chcę Was zabrać? Bo pokażę Wam zupełnie inną część Rumi, w której jeszcze Was nie było ze mną. Dlatego też postanowiłam zabrać kamerę. Dlatego ja się ogarniam do wyjścia i zaraz widzimy się na rumskich ulicach.
Ja właśnie wróciłam do domu, jest koło godziny 18. Udało mi się dość szybko obrócić. Jak widzieliście, zrobiłam wam tylko troszkę przebitek, bo niestety później już było bardzo ciemno, a szłam praktycznie ulicami bez lamp ulicznych, było bardzo ciemno i moją kamerą nic by się nie nagrało. Dlatego teraz robię wam aktualizację. Niestety, jak to wiadomo, jeżeli się zacznie chodzić po lekarzach, to szybko się nie skończy, a tym bardziej, że w Polsce jest tak, że wiecie, na wszystko terminy są bardzo, bardzo odległe, więc moja przygoda jeszcze się nie kończy i raczej długo nie skończy. Ale teraz o tym nie będę rozmawiać, bo nawet nie ma o czym, nie mam na to ochoty, a wy pewnie też nie chcecie o takich rzeczach słuchać. Fajne jest to, że dzięki dobremu smartfonowi i internetowi mogłam po drodze zrobić wiele rzeczy, to znaczy podpowiadać na maile, podpowiadać na wasze wiadomości na fanpage'u. To jest naprawdę pozytywne, bo to mi odejmuje roboty, a w chwili, kiedy, nie wiem, jadę autobusem, czy idę gdzieś kawałek, mogę załatwić wiele spraw i potem mam więcej czasu na inne rzeczy. Niestety teraz będzie trochę zabiegany vlog, ale tylko gdzieś tak od 21 do 22 godziny, bo zaraz idę na mszę, potem idę na spotkanie wolontariuszy do Światowych Dni Młodzieży i jak wrócę do domu, to już będę dostępna dla Was do nagrywania. Mam nadzieję, że jeszcze poruszymy wiele fajnych tematów, ale teraz niestety muszę się ogarniać i zbierać. Cieszę się, że udało mi się wrócić dzięki dobrze dopasowanym autobusom z Rumi akurat na mszę.
I to jest pozytywne, bo powiem Wam, że nie zawsze mi się tak zdarzy. Czasami się utchnie i też fajnie, że dzisiaj w miarę szybko i sprawnie poszło u lekarza. Jak widzicie, czasami trzeba mieć szczęście. Po przestawieniu czasu niestety już jest bardzo ciemno, a jest dopiero godzina 18, to mnie trochę dobija, bo nie lubię, kiedy wychodzę na mszę, a wiecie, już jest ciemna noc. No ale trzeba do tego stycznia, lutego się przemęczyć, nie ma innej opcji. Mam nadzieję, że dzisiaj spotkanie będzie bardzo fajne i że później będę miała Wam co opowiedzieć. Ja już jestem w domu, jest chwilę po 21 i właśnie wróciłam ze spotkania. Tutaj, jak widzicie, z tyłu za mną jest lampion. Jakoś tak jak wróciłam, to nabrałam ochoty na nastrój w pokoju i odpaliłam lampion, a na szafce nocnej odpaliłam mój kominek z olejkiem pomarańczowym, a dokładnie z woskiem pomarańczowym, tak, ten z woskiem. Wiem, że tą świeczkę mam trochę za małą do tego lampionu, ale chcę najpierw tą wypalić, bo niestety kupiłam za małą, ale na razie nie będę jej wymieniać. I tak to bardzo fajnie wygląda. Nawet widzę, że na tle fajnie to wygląda, ale spoko. O czym chciałam Wam powiedzieć? Dzisiaj okazało się, że z grupy wolontariuszy powstała wspólnota ludzi młodych, wiecie, studentów pracujących, licealistów i tak dalej. I jest to bardzo, bardzo fajny pomysł, bo nie będzie to grupa tylko na jedno wydarzenie, tylko będzie to grupa już stała, bardziej związana, będzie można żyć ze sobą, nawiązać jakieś fajne relacje. Pewnie się zdziwicie, czemu ja tak często mówię o jednej wspólnocie, teraz zaczynam mówić o drugiej, bo pewnie będę musiała zdecydować, do której chodzić, ale to jeszcze życie pokaże, jaką podejmę decyzję. Tutaj mówię o diakonii muzycznej. Ja ogólnie bardzo lubię spotkania z ludźmi. Ja jestem osobą towarzyską i naprawdę nie lubię siedzieć, wiecie, samej w domu, nawet jesienią czy zimą. I dla mnie nie ma pogody złej, żeby wyjść z domu. Uwielbiam spotkania, uwielbiam rozmowy, przebywanie z innymi ludźmi. Lubię też poznawanie nowych ludzi. Dlatego mnie tak ciągnie właśnie, a to do jednej grupy parafialnej. Raz chodziłam również na taki mini kurs śpiewu do Miejskiego Ośrodka Kultury. I ogólnie staram się być na wszelkiego rodzaju spotkaniach, eventach, wiecie, warsztatach, wszędzie tam, gdzie mogę poznać fajne osoby. Oczywiście mam takie dni, kiedy chciałabym się najchętniej zamknąć, wiecie, w swoich czterech ścianach pokoju i nikomu się nie pokazywać. I czasami też muszę odpocząć od ludzi, ale ja jestem bardziej ekstrawertykiem i to nie jest tak, że się boję stwierdzenia, że jestem introwertykiem, ale ja naprawdę jestem ekstrawertykiem. Ja czerpię energię ze spotkania z innymi ludźmi i te spotkania i kontakt z nimi sprawiają mi dużą frajdę.
A czy wy spędzacie gdzieś czas poza szkołą? Chodzicie na jakieś zajęcia dodatkowe? Bardzo popularne jest też harcerstwo, może się w nim udzielacie? A może macie jakieś inne grupy? Jestem bardzo ciekawa, bo według mnie najgorszym jest to, kiedy zamykamy się w domu w czterech ścianach i się nudzimy. Ja naprawdę nie znam pojęcia nudy i kiedyś bardzo, bardzo się nudziłam, kiedy byłam młodsza i dużo siedziałam w domu i nie chcę do tego wracać, bo to naprawdę nie jest fajne. Życie jest za krótkie i trzeba z niego korzystać. Dobra, ja idę się trochę poogarniać, może trochę pooglądam YouTube'ów i potem się do Was odezwę.
Chciałam Wam tylko pokazać, jak odpaliłam kominek. Niestety żyjemy w świecie ładowarek i stąd te wszystkie kable. To są również kable od laptopa, od lampki. Chciałabym Wam jeszcze tylko pokazać, jaki mam śliczny wosk pomarańczowy. Jest on ze sklepu Organic, bo akurat ten sklep z woskami mam pod ręką w Rumi. I tak, tam w środku jest fioletowy tea light, nie pytajcie.
Teraz jest po godzinie 10. Powiem Wam, że już zrobiłam się lekko zmęczona, bo i wczorajszy dzień, tak jak i dzisiejszy, jak mogliście zobaczyć, miałam bardzo intensywny. Rano nawet nie miałam czasu za bardzo dla Was nagrywać, bo a to sprzątałam, a to próbowałam się dobudzić, a to montowałam film i ogólnie pracowałam na komputerze. A potem, jak widzieliście, długo byłam poza domem, dlatego teraz korzystam z takiego wieczoru typowo dla mnie i odpoczywam. Obejrzałam wiele fajnych filmów na YouTubie, w tym pojawił się też Zapytaj Kinę i co najbardziej mnie ucieszyło, vlog u Sunshine'aski. Cieszę się, że wraca pomału do nagrywania. Wiecie, staram się tak po prostu wychillować, odpocząć. Jutro na szczęście już mam dużo luźniejszy dzień, więc myślę, że uda mi się tego vloga zmontować, żeby się na czwartek pojawił. Bo co prawda mam w razie czego zapasowy film, ale postaram się, żeby ten vlog się ukazał jak najszybciej. Mam jeszcze nagrany jeden film, taki zapasowy, ze starym kolorem włosów, ale myślę, że na razie go sobie zachowam. Ja też chcę ponagrywać trochę filmów do przodu, myśląc tutaj o vlogmasie, że w razie czego, jeżeli by mi coś wyskoczyło i nie mogłabym na przykład nagrywać jednego dnia, żeby mieć dla Was film. Mam również nadzieję, że będziecie zadowoleni ze zmian na kanale. I jedna uwaga, tak wiem, że mam długie paznokcie i nie piszcie mi proszę, że mam coś zrobić. Ten zabieg jest celowy, bo chcę zrobić sobie hybrydy i szukam teraz osoby, która zrobi je fajnie tutaj w Redzie i tanio. A że chcę mieć bardzo, bardzo długie hybrydy. Ja osobiście mam bardzo mocne paznokcie, one mi się nie łamią, dlatego też właśnie je hoduję, żeby mieć piękne, wiecie, piękną, długą płytkę paznokcia. A potem chcę, żeby właśnie osoba robiąca mi hybrydy je spiłowała do odpowiedniego kształtu, bo ja mam coś takiego, że jak ja zaczynam piłować paznokcie, zawsze mi się wydaje, że jest nierówno, że ten jest krótszy, ten jest dłuższy, ten jest bardziej zaokrąglony, ten mniej. I wiecie, i tak piłuję i piłuję, piłuję, aż spiłowuję tak na super króciutko i wtedy się sama na siebie wkurzam.
Ale mi ogólnie bardzo szybko rosną paznokcie, bo te chyba zapuszczałam 2,5 tygodnia, 3, coś takiego. Dlatego może już w najbliższych filmach zobaczycie jakieś fajne paznokcie. O ile znajdę fajną osobę, która fajnie robi w przystępnej cenie z fajną bazą kolorów. A jeżeli nie, to po prostu postaram się jakoś je fajnie spiłować i pomalować. Ale to jeszcze zobaczę. Dlatego proszę Was, nie piszcie mi, że mam je ściąć, bo wiem, co robię. Jest teraz koło godziny 23:30. Jak widzicie, spięłam włosy opaską i chciałam Wam pokazać, jak wygląda moja wieczorna pielęgnacja. Pierwsze oczyszczam twarz wodą różaną, ale widzicie, normalnie oczyszczam twarz. I teraz tu się Wam zdradzę, że na brodzie miałam dość sporo korektora, bo niestety... Tak, mail, bo niestety trochę cross mi wyskoczyło. I też w tym kroku od razu zmywam brwi. Jak widzicie, moje brwi nie są idealne. Jak ta lewa jeszcze mogłaby być tak naprawdę bez malowania, chociaż jest dość niewyraźna i dość krótka, tak ta prawa, fokus, tak ta prawa, jak widzicie, no jest nieciekawa, dlatego muszę ją wyrównywać kredką. Ja ogólnie na dzień, na noc używam tego samego kremu. Jest to krem z Eniu, który Wam pokazywałam. Ja zazwyczaj mam problemy z czołem, bo mimo że czoło mi się przetłuszcza, to strasznie mi wysycha, jeżeli go nie kremuję. Dlatego muszę szczególną uwagę zwracać właśnie na czoło. I tak wiem, pewnie mi zaraz napiszecie, że źle rozcieram krem i tak dalej i robię to jakoś dziwnie, ale ja po prostu robię tak, jak jestem w stanie zrobić to sama i cieszę się, że po prostu jestem w stanie zrobić to sama, nie muszę nikogo o nic prosić, wiecie. Tak głupie by było raz na wieczorem prosić o kremowanie albo coś takiego. Tak, bo musiałam opracować metody, które mi pozwolą, żebym sama sobie radziła. Ja w tej chwili mam postawione lusterko w drugą stronę i nakładam krem w podglądzie kamery. Mam nadzieję, że dobrze roztarłam.
Teraz pozostał jeszcze tylko i wyłącznie krem pod oczy i na pewno będę robić cięcia. W tej chwili używam nadal tego kremu z Frosleku z arniką. Bardzo, bardzo go lubię. Jest on bardzo wydajny, bo jak widzicie mam go kilka miesięcy, chyba już 3 czy coś takiego. Wiem, że pokazywałam go w haulu dużo szybciej, ale ja zawsze kupuję produkty dużo szybciej, kiedy po prostu mam, nie wiem, 1/3 opakowania, bo też mam sklerozę i nie chcę doprowadzić do takiego momentu, że jakiś tam produkt mi się skończy. Dlatego jeżeli mam środki, to zazwyczaj robię to dużo szybciej, to znaczy uzupełniam braki i potem wiem, że już mam dany produkt i spokojnie czekam na jego zrękowanie. Widzicie, troszeczkę kremu. Jest on dobry, likwiduje on troszeczkę sińce pod oczami. Może inaczej, powoduje on to, że oczy nie są upuchnięte. Bo niestety ja mam chyba genetyczne sińce pod oczami. Wiecie, takie zasinione. I w dodatku chyba mam cienką skórę. Dlatego czasami niezbyt korzystnie wyglądam. Ale okej. I tak naprawdę to by było tyle z mojej wieczornej pielęgnacji. Jak widzicie, jest ona bardzo podstawowa. Chodzi o taką codzienną. Bo tylko i wyłącznie przemywam twarz, usuwam wszystkie produkty. Później nakładam krem i krem pod oczy. A jeszcze balsam do ust nakładam. Ale teraz nie mam go pod ręką, tego, którego nakładam. Ja nakładam w tej chwili te balsamy z Biedronki, ale to już Wam oszczędzę. I tak, tutaj pewnie się pojawią pytania. Ja nie myję twarzy szczoteczką codziennie, bo moja twarz strasznie wysusza się po wodzie normalnej. Dlatego codziennie przemywam ją właśnie tonikami, rano i wieczorem. A twarz myję szczoteczką właśnie albo teraz mam płyn z peelingiem, który Wam pokażę w ulubieńcach pod koniec tygodnia. I używam go co drugi, co trzeci dzień, też żeby tej skóry nie przemęczać. I raz w tygodniu używam gruboziarnistego peelingu. Ale normalnie nie myję jej codziennie, bo jak ją myłam, to po prostu ona bardzo źle reagowała. Aż do takiego stopnia, że mimo używania kremów miałam tutaj takie suche placki i wyglądało to strasznie i skóra była w strasznym stanie. A dzięki właśnie takiej pielęgnacji mam też bardzo mało wyprysków i myślę, że mam dość w dobrej kondycji skórę. Taką, wiecie, świetlistą, ładną, promienną. Dobra, to ja idę jeszcze coś sobie obejrzeć. O, może nadrobię kotkę, której dzisiaj nie widziałam. I pokażę Wam, o której będę szła spać. Ja już będę się z Wami żegnać. Jak widzicie, jest 1:30. Ja zbieram się do spania. Mam nadzieję, że spodobał Wam się dzisiejszy daily vlog. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania lub sugestie co do właśnie vlogów w szczególności lub do vlogmasa, to piszcie mi je proszę na dole. Ja w tej chwili zapraszam Was do lajkowania, komentowania i subskrybowania. Widzimy się w kolejnym filmie już niedługo. Trzymajcie się, cześć!